Wojciech Orzechowski i mieszkanie państwa Sytów, Ania i Andrzej oraz gościnnie Łukasz tutaj z nami, a nakręca nas dzisiaj Wojciech. E, Wojciech też z Warszawy. Co ciekawe, jesteśmy w Warszawie, na Pradze. Praga Południe czy Praga, jak to tutaj jest?
Praga Południe. W zasadzie serce Grochowa.
Praga Południe, no fajne mieszkanie, serce Grochowa. Chociaż my tu mocno napompowani tym, co się działo w weekend, czyli maratonem. Co ciekawe, na tym maratonie oczywiście występował Łukasz, miał swoją prelekcję z Antoniną, no świetnie wypadło, dobrze gadali, nakręcaliśmy się wzajemnie.
Tak było. Dziękujemy.
Oni już są po pierwszym mieszkaniu, które teraz robicie?
Już sprzedane.
Ale które teraz robicie?
No nie, no pierwsze zrobiliśmy.
Pierwsze zrobione, czyli drugie przed nimi, a tu mamy Anię i Andrzeja. Wy żeście razem na scenie byli na maratonie?
Częściowo tak.
Ja byłam pod koniec, tak.
Pod koniec. Poprosiliśmy Anię.
Tak.
Występowali na styczniowym maratonie, opowiadali o swoich przygodach przy zakupie również tego mieszkania. Zachęcam do obejrzenia tego odcinka. A tu jesteśmy właśnie na tym mieszkaniu i ono, co ciekawe teraz, żeby nie było, że wszystko jest takie piękne i wymarzone, robiło się rok.
Prawie rok.
Prawie rok.
Prawie rok. Chociaż w miarę upływu czasu, co się ciekawego okazało, kupili drugie i to drugie też już teraz sprzedają. To już jest sprzedane, a drugie sprzedają, czyli jakby w miarę postępu e, doświadczenie rośnie i to kolejne już jest o wiele łatwiej.
Sprzedajemy.
Parę słów o tym mieszkaniu. Ile metrów?
czterdzieści trzy metry.
czterdzieści trzy metry.
Mieszkanie w kamienicy.
W kamienicy.
Świeżo wyremontowane.
A piękna kamieniczka, w ogóle zaraz wyjdziemy na balkon, zobaczycie, jakie tu kamieniczki są, bo to taka uliczka bardzo fajna. Co ciekawe, tu inwestor miał pomysł, bo podniósł kamieniczkę o dwa piętra.
Dzięki temu wyremontował cały budynek.
Cały budynek.
I myśmy zastali to mieszkanko w takim stanie jeszcze powojennym, można powiedzieć.
Powojenny.
Tu był, tu był piec, tu nic nie było zresztą, wszystko było do, do wywalenia. Wszystkie ściany zburzyliśmy, zbudowaliśmy na nowo i włożyliśmy wszystko, co, co tylko mamy najlepsze, żeby to mieszkanie wyglądało tak, jak wygląda, tak?
Słuchaj, niestety internauci zawsze pytają o te cyfry. Chcecie się podzielić cyframi? Bo ja nie zawsze pytam, czasami pytam, czasami nie.
Mm.
Zatrzymamy
Widełki.
Znaczy włożyliśmy tutaj w remont dużo pieniędzy, yy, zysk mamy, zysk mamy adekwatny do, do włożonego wysiłku
cyfry dla siebie, szczegóły.
To może nie tak, a stopa zwrotu, o.
i pieniędzy. Ojejku, nie liczyłem tego. Jest, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
E, czyli ile zysku do wkładu? Możemy przekalkulować, nie mam, nie mam, bo się nagrywa, nie mam, nie mam, nie mam, no.
Mm. Jak ktoś będzie chciał, to zapraszam do mnie, ja, ja powiem, jak to wyszło, tak?
Indywidualnie.
Indywidualnie.
E, gdzie ty pracujesz? No, w fabryce. Co produkujecie, nie mogę powiedzieć. A ile ci płacą? No trzy od bomby i pięć od granatu. E, dobrze, ale wyszliście na swoim.
Tak.
A to drugie będzie fajniejsze zyskownie, czy nie?
Tak, wyszliśmy na swoje. Obawiam się, że chyba raczej nie.
Nie.
To tamto mieszkanie jest duże, ono ma sześćdziesiąt pięć metrów.
Czyli na tym więcej zarobicie, pomimo że rok się ciągnęło?
Tak, mimo że rok i mimo że remont pochłonął dużo pieniędzy, to jednak uważamy, że warto wkładać duży wysiłek i dobrą jakość w mieszkanie, bo potem klient to docenia.
To jeszcze zapytam takie podchwytliwe pytanie, bo tu w Warszawie wszyscy zarabiają od pięćdziesięciu do stu, czy wy też się mieścicie w tych widełkach tutaj?
Pomiędzy właśnie
Trzy od granata, pięć od bomby. Dobrze, dobrze. Yy, remont powyżej tysiąca?
Grubo powyżej tysiąca.
Grubo powyżej, no bo ekipę żeście dobrała.
Można powiedzieć, że poniżej dwóch.
No to nieźle. To jaki potencjał tu musiał być? I to mieszkanie już jest sprzedane, co ciekawe.
Tak.
No to fajnie.
Ja pamiętam, jak tu przychodziliśmy, chodziliśmy tylko po belkach stropowych, bo nic nie było, podłogi nie było, wszystko wyrzucone i można było tak krok jeden przez pół mieszkania, krok drugi i to tyle można było stanąć tutaj.
Łukasz kibicował od początku.
Tak, mówię, nie było kompromisów. To miało być wszystko zrobione na tip-top. I tak jest.
No to fajnie, fajnie. Jestem pod wrażeniem niesamowitym. Największa trudność przy tym mieszkaniu.
To chyba współpraca z ekipami remontowymi.
Mhm.
Tak, my staramy się z nimi też po partnersku. Uważamy, że to jest dobra opcja, no, a oni jakoś tak są chyba trochę innymi ludźmi.
Nie zawsze się niestety uda po partnersku.
Nie zawsze to rozumieją, chcą inaczej. No musimy też my zmienić nasze podejście teraz do ekip. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale działamy dalej. Już mamy kolejne mieszkanko tam w zanadrzu.
Yy, czego najbardziej się nauczyliście tutaj na tym mieszkaniu?
Hmm.
Myślę, że tak patrząc z perspektywy czasu, to mieszkanie byśmy zostawili sobie na później i wyremontowali coś przed tym mieszkaniem, bo to było pierwsze nasze mieszkanie, które kupiliśmy i myślę, że byśmy poczekali z remontem tego mieszkania.
Mhm. Tak?
Żeby zrobić najpierw mieszkanie w bloku, a
Żeby zrobić...
Standardowo.
ewentualnie później dopiero w kamienicy, bo jednak y, różnica jest diametralna, tak?
Tak.
Mhm.
I w kosztach, i w ilości rzeczy, które potrafią zaskoczyć, tak? Natomiast pokochaliśmy chyba kamienicę.
Tak.
To jest taki nasz teraz, my to czujemy, tak? Tutaj czujemy się dobrze, my tu przyjeżdżamy. Chcielibyśmy w tym mieszkaniu mieszkać, gdyby ono było większe i pomieściło naszą rodzinę, to bardzo chętnie. I też było dużo rozważań, czy mamy to sprzedawać, czy mamy to zostawić na podnajem, czy, czy na wynajem, ale jednak robiliśmy to po to, żeby, żeby ktoś tutaj szczęśliwy mieszkał i mam nadzieję, że tak będzie.
Im dłużej się jest w biznesie, tym łatwiej te nieruchomości się ogarnia, łatwiej się je zdobywa, łatwiej się je sprzedaje. Moje gratulacje, wszystkiego dobrego, przeszliście chrzest bojowy, idziemy na ciasto, no i na lampkę wody mineralnej.
Dziękujemy.
Tak jest.
<laughs> Dziękuję.
Dzięki, Wojtek. Dzięki, to
Dziękujemy bardzo.
Wszystkiego dobrego.
wszystko, wszystko dzięki tobie tak naprawdę się zaczęło. Tak?
No, dziękuję, dziękuję.
Dzięki Warszawa.